Samochody elektryczne. Jak mnie znasz, to wiesz, że za nimi nie przepadam. No ale to jest przyszłość motoryzacji. Przyszłość, nie przyszłość, to się jeszcze okaże, ale pomijając już kwestie związane z obsługą tych aut, czyli prześpisz sobie trochę życia podczas ładowania w trasie, to chciałem powiedzieć, że auta elektryczne są po prostu nudne. Jak to nudne? Przecież ostatnio pojawił się Porsche Taycan, on jest konkurentem modelu Tesla S, a to jest ekscytujące. No właśnie, co tam jest ekscytującego? Wszystkich interesuje tylko to, który model będzie pierwszy na 400 metrów. Proszę o to odpowiedź. Tesla SP100D ma lepszy start, ale potem Porsche Taycan Turbo S zjada model S i tyle w temacie. Zagadka została rozwiązana, kurtyna opadła i o czym tutaj chcesz więcej gadać? No chodzi o ten... Co? O ten zasięg, czas ładowania? Te tematy tylko pogrążają auta elektryczne. I jedynie co można zrobić, to podać tabelkę z danymi, czyli moc, moment obrotowy, no i tyle. Serio, co tutaj chcesz więcej gadać? Nuda. Znowu jeśli chodzi o auta spalinowe, to można rozmawiać o nich bez końca i to z jednego powodu. Chodzi o silnik, bo wygląd to kwestia gustu, zawieszenie te można dostroić, ale silnik. To silnik spalinowy nadaje charakter samochodom, a silniki elektryczne są takie same. Mogą się różnić mocą, momentem, ale ich charakter jest zawsze taki sam. Więc jestem Grzegorz, to jest kanał Motoryzacja z innej perspektywy i dzisiaj zabiorę Cię na wycieczkę, w której poznasz to, co jest najbardziej ekscytujące w motoryzacji, czyli silnik spalinowy. I mam nadzieję, że zobaczysz, dlaczego samochody elektryczne przy spalinowych to nuda. No nie wiem. W każdym razie, czy się ze mną zgadzasz, czy nie, to musisz wiedzieć jedno. Ten odcinek będzie jak zawsze, to wiem, z innej perspektywy. Więc aby zacząć rozmawiać o silnikach spalinowych, to musimy zacząć od tych najpopularniejszych, czyli 4 cylindry w rzędzie. Jest to dosyć kompaktowy i mały silnik, bo ma te wspomniane 4 cylindry, które jak widać pracują w rzędzie i dlatego nazywamy je rzędówkami, a po angielsku inline. No ale 4 cylindry to także jest nuda. Czy ja wiem, czy taka nuda? To był silnik od Toyoty, a to jest... A to był Golf 7R, także ma 4 cylindry w rzędzie, ma turbo i dlatego ma zupełnie inny charakter niż wolnossący od Toyoty. A ten znowu ma system VTEC.
Więc na razie opowiadam o podstawowym silniku czterocylindrowym, a jest już o czym gadać, bo praktycznie każdy silnik jest inny, każdy ma inny charakter, no ale to dopiero początek. Więc jak do czterech cylindrów dołożymy kolejne dwa, to wychodzi nam 6 cylindrów w rzędzie i to zmienia całkowicie charakter silnika. To było wolnossące 6 cylindrów z Niemiec, a japońskie 6 cylindrów jest inne. Czy tam nie było turbo, bo szedł jak dziki? Tak, tam było turbo i to spore. Idąc jednak dalej, to wiemy, że mamy także silniki, które mają więcej niż 6 cylindrów, ale producenci nie mogli do rzędówki dodać kolejnych dwóch cylindrów, bo silnik stałby się... No ale nie było czasem ośmiocylindrowych rzędówek? Były ośmiocylindrowe rzędówki, ale je produkowano w czasach, jak samochody miały długie maski, jak w tym modelu. Dziś taki silnik nie zmieściłby się do współczesnego samochodu, a nawet 6 cylindrów w rzędzie także się nie mieści pod maską pewnych aut, więc producenci wymyślili sobie takie coś. Czyli układ V zwany widlastym, gdzie w tym przypadku 3 cylindry pracują po jednej stronie i 3 po drugiej. Dzięki temu taki silnik jest krótszy, ale za to szerszy, no i ma inny charakter. Taki silnik pracuje inaczej niż rzędówka, no a dokładając kolejne dwa cylindry wychodzi nam V8, a V8 ma znowu inny charakter niż V6. I każdy producent ma inny charakter swojego V8, bo na przykład jest Ferrari, czyli tutaj pracuje wyścigowo. No, a to amerykańskie V8. No a po V8 mamy...
Dobra, wiem, V10, 12, bla, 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 bla.
No właśnie, te tematy każdy zna, więc pójdźmy teraz niżej.
No więc tak, w rzędówkach cylindry pracują w pozycji pionowej, w układzie V cylindry pracują w pozycji pochylonej, no a w silnikach typu boxer cylindry pracują w pozycji leżącej.
No ale po co taki wynalazek?
No więc silniki boxer mają mniejsze wibracje, są bardziej kompaktowe oraz dzięki pracy cylindrów w pozycji leżącej samochód ma niżej położony środek ciężkości, a to wpływa na lepsze prowadzenie. No i boxer brzmi totalnie inaczej od rzędówek czy układów widlastych. Subaru dziś stosuje takie silniki czterocylindrowe oraz Porsche, choć Porsche ma jeszcze wersje sześciocylindrowe, które, jak się można domyśleć,
Niech zgadnę, są zupełnie inne.
Dziś silniki boxer nie są zbyt popularne i oferuje go tylko Porsche oraz Subaru, ale przynajmniej dzisiaj są dostępne, bo kolejne rozwiązanie. Więc idąc od góry w dół, to mamy silniki V12, V10, V8 i V6.
Ty, synek, no właśnie, czemu nie ma silników V4?
No, kiedyś takie były, ale dziś już ich nie ma, bo dziś świat ma tylko jeden problem. Chodzi o kasę, tak, o kasę, bo silniki czterocylindrowe wkłada się do tanich samochodów.
Ta, tanich. <laughs> Dzisiaj do każdego.
Dobra, dzisiaj jest inaczej, ale wracając do lepszych czasów, to silnik czterocylindrowy rzędowy przez swoją konstrukcję posiada jedną głowicę, jedną pokrywę silnika czy jeden kolektor wydechowy. Znowu czterocylindrowy silnik w układzie V. Przypominam, tutaj cylindry pracują po dwóch różnych stronach, więc mamy dwie głowice, dwie pokrywy silnika i tak dalej, przez co mocno wzrasta koszt produkcji.
No ale mamy przecież silniki V6.
No ale V6 wkładano do droższych modeli, więc tam inwestycja się opłaca, a w czterech cylindrach już nie bardzo. Choć w takiej Lancia Fulvia pokombinowano i cylindry pracują pod bardzo wąskim kątem, przez co udało się całość zamknąć w jednej obudowie. No ale V-ki najlepiej pracują, jak cylindry ułożone są pod kątem 90 stopni i taki silnik znajduje się tutaj.
Porsche 919 Hybrid, czyli legenda wyścigów Le Mans, bo model ten wygrał Le Mans 3 razy w 2015, 2016 i 2017 roku i w tym bolidzie nie ma silnika boxer, jak to ma w zwyczaju Porsche, ale 2.0 w układzie V4, gdzie cylindry pracują pod kątem 90 stopni. Więc w motorsporcie koszty nie mają już takiego znaczenia, ale już w ofercie dla ludu liczy się każdy grosz, więc zamiast V4 są R4, czyli rzędówki. Zresztą mówiąc o kasie, to dzisiaj ze względu na koszty takiego silnika już się nie robi. Dzisiaj nie opłaca się także robić pięciocylindrowych silników, jedynie Audi ma w modelach RS takie coś, bo dodatkowy cylinder to są dodatkowe koszty, więc dzisiaj najlepiej robi się Dokładnie tak.
3 cylindry.
Ekologia ekologią, ale jak to śpiewali. Chodzi o kasę, bo 3 cylindry to tańsze auto w produkcji niż 4. A co do ekologów, to ukatrupili taki silnik. Zacznijmy w ten sposób. Tak wygląda proces spalania w silniku benzynowym z tak zwanymi tłokami. Nie będę opisywać tego procesu, ale chcę tylko pokazać różnicę. Bo teraz Ci pokażę, jak odbywa się proces spalania w tak zwanym silniku Wankla. Czyli mamy tłok przypominający kształtem trójkąt, który obraca się w cylindrze o kształcie elipsy i w jednym obrocie zachodzi proces spalania. A przez to, że ten tłok się obraca, to nazwany jest ten silnik Rotary Engine. A do tego trzeba dodać, że takich tłoków rotacyjnych może być więcej niż jeden, tutaj akurat mamy 4. I w produkcji silników Wankla wyspecjalizował się Mazda i ten model jest ikoną tych rotacyjnych jednostek. Mazda RX-7, gdzie w topowych wersjach silnik Wankla miał podwójne turbo. Niestety tego typu silników już się nie stosuje i ostatnim autem z tą jednostką była Mazda RX-8, ale na tym koniec, ponieważ tego typu rozwiązanie, choć miało swoje duże plusy, to jednak nie mogło spełnić surowych norm spalin i ukatrupili te silniki. W sumie to za niedługo będzie tak z każdym silnikiem spalinowym, ale póki co cieszmy się z tego, co jest i jednym z nich jest Transformers.
Jaki Transformers?
Pewnie słyszałeś o czymś takim jak silnik Volkswagena zwany VR6.
No tak.
A wiesz, o co tam chodzi?
No nie.
Więc Volkswagen chciał włożyć do Golfa 3 silnik sześciocylindrowy, ale miał problem, bo 6 cylindrów w rzędzie było zbyt długie, a 6 cylindrów w układzie V zbyt szerokie, więc wymyślili to.
Tutaj mamy 6 cylindrów, które pracują w sumie w układzie V, bo cylindry pracują obok siebie, ale w sumie także pracują w rzędzie, bo całość jest zamknięta pod jedną obudową, jak to jest w silniku rzędowym, czyli mamy VR6. V od układu V, czyli widlastego, R od niemieckiego Reihe, czyli rząd, a 6, czyli mamy 6 cylindrów.
No dobra, po co taka kombinacja?
Już mówiłem, ale ten obraz wszystko wyjaśni. Jak widać, silnik VR6 jest dużo węższy od silnika V6, a do tego niewiele dłuższy od czterocylindrowej rzędówki. I dzięki temu do Golfa 3 zmieścił się silnik sześciocylindrowy. No ale dla Volkswagena to był dopiero początek zabawy i okazało się, że ten silnik VR6 w pewnych przypadkach może być zbyt długi, więc skrócili go jeden cylinder i tak powstał VR5. Czyli pięciocylindrowa jednostka, o której mówiłem w tamtym odcinku. No i idźmy dalej.
A to jeszcze nie jest koniec?
Panie, zobacz pan to. Jak widać, tutaj mamy 12 cylindrów, ale nie jest to normalny 12-cylindrowy silnik w układzie V, ale tak zwane W12, czyli mamy jeden silnik VR6 po jednej stronie i drugi po drugiej stronie, co tworzy nam układ W, czyli jedno V po jednej i drugie po drugiej. Skomplikowane, ale korzyści z tego są takie. Mamy 12-cylindrowy silnik, który jest bardzo krótki, czyli jak V8 i takie rozwiązanie znajdziesz w Audi A8, Volkswagenie Touaregu czy Phaetonie oraz Bentleyu. No ale to jeszcze nie jest koniec.
Nie?
Nie, bo potem Volkswagen ten silnik W12 skrócił o dwa cylindry z każdej strony i tak powstał silnik W8, który zamontowany był w Passacie B5 W8. No ale to...
Nie no, nie gadaj, że to nie koniec.
No nie, bo potem Volkswagen skleił te dwa silniki W8 i włożył tutaj. Bugatti Chiron czy Veyron, czyli najpotężniejsze auta na świecie, mają silnik, który swoje życie zaczął w kompaktowym aucie, czyli Golfie 3 VR6 w latach 90. Właśnie to jest fascynujące w samochodach spalinowych. Tutaj są ciekawostki, tutaj są emocje, a ja przecież nie wspomniałem nawet o silnikach diesla. No albo zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego sześciocylindrowy silnik od Jaguara brzmi tak nietypowo? Zresztą tak samo jak ten V6 w Alfie Giulia Quadrifoglio.
Te silniki brzmią inaczej niż typowe V6, bo powstały jako silniki V8 i potem pozbawiono je dwóch cylindrów. Przez to zmienił się ich charakter. No albo posłuchaj tego. Te samochody brzmią zupełnie inaczej, a mają ten sam silnik.
To przez wydech.
Owszem, także przez wydech, ale głównie chodzi o to. Maserati ma popularnie stosowany wał typu crossplane. Znowu Ferrari ma płaski wał zwany flat plane. I nie chcę się zagłębiać tutaj w szczegóły i powiem tylko tyle, że zmiana wału zmienia charakter auta. I w mniej popularnym rozwiązaniu, czyli płaskim wale zwanym flat plane, trudniej przy takiej opcji uzyskać płynność pracy silnika, ale za to kręci się wyżej i jak się pięknie drze. Właśnie dlatego samochody spalinowe są takie fascynujące, bo tutaj każdy silnik od każdego producenta ma inny charakter. A w ogóle każdy układ ma inny charakter i na przykład silniki V mogą mieć 90 albo 60 stopni. Do tego mamy silniki wolnosące z turbo albo kompresorem. Z turbo i kompresorem. Mamy takie, co mają 2 albo 4 zawory na cylinder.
Dobra, dobra, czaj.
No a silnik elektryczny, on zawsze jest taki sam. Zawsze ma taki sam charakter i nieważne, czy go wyprodukuje Tesla, Porsche czy nawet Dacia. Te silniki mają zawsze taki sam charakter i różnią się tylko mocą, momentem obrotowym. No i to jest nudne. I Tesla o tym dobrze wie. Dlatego taką nudę próbują zastąpić jakimiś feature'ami, jak choćby gry, w które możesz grać podczas postoju. No albo możesz sobie w aucie zrobić domowy klimat, czyli uruchamia się ogrzewanie, a na monitorze masz ogień z kominka. No albo puszczanie bąków na zawołanie.
Że niby co?
Że niby klikasz sobie guzik albo uruchamiasz kierunkowskaz, a z głośników wydobywa się. Nie powiem, to są ciekawe bajery, ale odpowiedz sobie sam, co byś wolał codziennie słuchać w swoim samochodzie? To? Czy może to? Słuchaj, ja nie twierdzę, że samochody elektryczne są do 4 liter, że tak powiem. Jeśli ktoś patrzy na samochód jako na środek transportu, to takie auto elektryczne może być dla niego spoko. Nie przeczę. No ale jeśli w aucie szukasz czegoś więcej, to auto elektryczne się do tego nie nadaje, bo oprócz świetnego przyspieszenia, jakichś dziwnych feature'ów, to tam nie ma nic interesującego. Tam nie ma duszy, tam nie ma charakteru, więc zostaje jedynie nuda. Takie jest moje zdanie, a twoje?
Daj znać w komentarzu i napisz, jaki układ w silniku spalinowym Tobie najbardziej pasuje. Jak się podobało, to łapa w górę, będziemy wdzięczni i pamiętaj, aby subskrybować, bo nowe materiały już w produkcji. No i nie zapomnij nas odwiedzić tam na Instagramie czy Facebooku, linki tam na dole masz w opisie i jak chcesz taki kubek, to info jak go zdobyć także jest na dole w opisie. I pamiętaj, życie jest za krótkie, by jeździć autem bez charakteru, bo nie chciałem powiedzieć elekt.